I teraz tu za panią Lisowską, Słowińską, jakie produkty to białko, bo wzorem białka jest białko jaja kurzego. No wzorem białka jest mleko kobiety, ale nie zawsze dostępne mamy, tak? Białko jaj, mleko, ale mleko przed biały ser i tu mamy przykład. Tam są orzechy na końcu. Ja bym tak proponował, żeby w tym jadłospisie, bo my często używamy pojęcie dieta. Dieta jest tak precyzyjnym pojęciem, jeśli my po każdym treningu nie robimy, nie jesteśmy w stanie biochemii zrobić, to nie mówimy o diecie, bo my musimy precyzyjnie ile pierwiastków jeszcze dostarczyć. Dlaczego nas Amerykanie przykładowo biją? Oni mają urządzenia takie, że u pływaka są w stanie w ciągu 3 minut całą proporcję mikro, makroelementów 3 minuty. Mają dane i ustawić i od razu dostaje to wszystko. Dostaje. Więc przewagę mają niesamowitą. I wtedy możemy mówić o jakiejś diecie, jak wiemy to. Natomiast my na razie to poruszamy się pod pojęciem jadłospis i prawidłowe czy reguły, zasady odżywiania. I teraz tak, jeśli mówimy o tych węglowodanach, jeszcze warto by było powiedzieć, że niskie spożycie węglowodanów powoduje, że szybciej zużywane są zasoby glikogenu mięśniowego. Ja proszę sobie to czytać, a ja jeszcze o czymś innym będę mówił, bo już nie... Dlaczego ten glikogen musi być odbudowywany wcześniej? Jak mamy 3 treningi, nie jesteśmy w stanie. Powinniśmy ciągle go w treningu, uzupełniać. Jeśli mamy odbudowane zasoby glikogenu, to on jest w stanie, bo on i tak do glukozy musi być rozłożony, do krwi trafić jako materiał energetyczny. Oczywiście jako materiał energetyczny, a podstawowym materiałem energetycznym, ja się już tak w wykładowce trochę bawię, jest ATP, bo wszystko do ATP musi być przetworzone, a ATP, żeby było, resynteza ATP, żeby nastąpiła, to do komórki muszą trafić wodory właśnie z pożywienia i tlen. Tlen z treningu, wodory z odżywiania, to najprościej mówiąc. Ale jeśli my mamy glikogen mięśniowy odbudowany, to on praktycznie w 100% jest wykorzystywany jako materiał energetyczny. Jeśli glukozę dostarczamy w trakcie wysiłku, tylko 2/3 wykorzystane tej glukozy. Oczywiście to jest lepiej, niż byśmy nie dostarczali, ale lepiej zawsze odbudować glikogen mięśniowy. A jeśli my już robimy taki trening, gdzie dochodzi do wyczerpania, to prawdopodobieństwo wykorzystania glikogenu wątrobowego jest bardzo duże. Więc i teraz tak, wszyscy mówią, że ryż jest bardzo dobrym węglowodanem i po wysiłku powinniśmy jeść. Jeśli jesteśmy bardzo zmęczeni, ryżu nie powinniśmy jeść, bo zawiera glicynę i ogranicza nam odbudowę glikogenu w miejscach, gdzie Glikogen powinien trafić w wątrobie, trafia tłuszcz. Podobnie wszelkiego rodzaju żelatyny, żelki. To samo działanie. Jeśli mamy 100% pewność, że mamy glikogen wątrobowy odbudowany, wtedy ryż możemy spokojnie sobie jeść. Amerykanie w sporcie rezygnują z ryżu w tej chwili z innej przyczyny, bo coraz więcej arsenu zawiera, bo Chińczycy, czy wszyscy to na Dalekim Wschodzie produkują, nawozy sieją, najtańsze, a najtańsze na arsenie. I jeśli treningi w siatkówce, to powinno być około 2 gramów białka na kilogram masy ciała na dobę. Tam, gdzie wysiłki dynamiczne występują, ktoś powie, że może nawet więcej, ale poniżej 2 gramów nie powinniśmy schodzić. Natomiast przykłady badań rumuńskich pokazują, że ciężarowcy 4 i 5 biorą to. Jak później u nich wątroba wygląda i jaka jest długość życia ciężarowców, nawet i polskich, to proszę prześledzić. To nie tylko się wiąże z białkiem, jakie spożywają, to wieloma jeszcze innymi elementami, które decydują o tym, że oni tą sztangę mogą podnosić, czy podnoszą takie ciężary. Czy stosując optymalną dietę białkową, aminokwasy o rozgałęzionych łańcuchach, bo z tym się często spotykamy, nieraz dajemy, nieraz nie dajemy, aminokwasy o rozgałęzionych łańcuchach te BCAA są rozkładane w mięśniach, więc wątroby nie obciążają jako materiał energetyczny też. I tu jeśli zastosujemy nawet jakieś syntetyczne, ja nie mówię u dzieci, bo do 16 roku życia to my w ogóle żadnych syntetycznych nie powinniśmy stosować suplementów. Bo co jest skuteczne z tych suplementów syntetycznych? Kreatyna, Państwo znają kreatynę, czy... No ona właśnie pomaga w odbudowie zwiększania tych cząsteczek kwasu nukleinowego. To dlatego te mięśnie rozbudowuje. Ale wtedy możemy stosować jak trening o odpowiedniej objętości czy intensywności stosujemy, bo jak nie stosujemy treningu o odpowiednim obciążeniu, a kreatynę dajemy, to i tak wątroba musi ją wyrzucić. Białka serwatkowe, aminokwasy rozgałęzione, wolne aminokwasy, a reszta to, co udowadnia Mohan, to jest taki szkocki fizjolog i Amerykanie, mówią, że praktycznie można pożywieniem zastąpić, na co firmy, które produkują, a jest na rynku w tej chwili syntetycznych suplementów około 7 tysięcy i 2 tysiące czeka na rejestrację ciągle, bo niektóre spadają, a ciągle coś tam czeka, to mówią, że ich suplementy są najlepsze. I jeśli bierzemy jakiś suplement czy lek, bo mogę później zapomnieć, to testem takim do sprawdzenia jest to, jak mamy tabletkę, wrzucamy do wody. Jeśli po 15 minutach się rozpuści, to jakaś tam przyswajalność jest. Do pół godziny jeszcze jak się rozpuści, to jeszcze jako taka, a jak się nie rozpuszcza w ciągu pół godziny, to możemy wyrzucić. Powinniśmy wyrzucić, bo wtedy szkodzimy sobie zdrowiu, bo I teraz wielu właśnie wracają do Mohana i tych amerykańskich fizjologów, mówią, że jeśli dostarcza się odpowiednią ilość białka na kilogram masy ciała, to prawdopodobnie i tych aminokwasów rozgałęzionych też się dostarcza, ale trzeba tego przestrzegać, bo to muszą być jeszcze odpowiednia sekwencja, bo czegoś może brakować. Przykład takiej insuliny. Insulina z wiedzy na dzień dzisiejszy składa się z łańcuchów białkowych, ileś tych aminokwasów jest. I jeśli któregoś brakuje, i często ludzie chorzy są na cukrzycę nie ze względu na cukier, tylko na białko, bo któregoś aminokwasu brakuje. I nie ma w tej sekwencji, łańcuch się nie zamyka. I teraz tak, gdzie my te aminokwasy i białka? Ryby, mięso różnych gatunków zwierząt, produkty sojowe, rośliny strączkowe, produkty mleczne. I teraz jeśli chodzi o produkty sojowe, to wątpliwość jest jedna, bo to jest jedna z najbardziej zmodyfikowanych roślin. To tak. Pozostałe w tej chwili, jeśli chodzi o ryby, Norwegowie już przecież tego łososia hodują między fiordami, pogrodzili i paszę dają i dziko żyjącego praktycznie nie ma. Ale teraz tak, jeśli chcemy się prawidłowo odżywiać, pożywienie powinno dostarczać organizmowi około 90 składników. 60 minerałów, 16 witamin, 12 aminokwasów i 3 podstawowych kwasów tłuszczowych. Tyle każdego dnia powinniśmy dostarczyć i w sporcie tak powinno być. Czy to jest możliwe? Bez suplementowania niemożliwe. Bez suplementowania to jest niemożliwe. Dłuższy niedobór prowadzi do chorób. W sporcie trzeba mieć zdrowie przede wszystkim. Trzeba doprowadzić do tego, żeby ten organizm był zdrowy. Ogólne zasady odżywiania w sporcie. Spożywać 5 posiłków dziennie, najlepiej w stałych porach. Koniecznie należy jeść śniadanie. Ja już powiedziałem, że od 7 do 10. Ilość wypijanych płynów 30 ml na kilogram masy ciała, mniej więcej w takich warunkach i takiej temperaturze jak dziś, oprócz tego, co jest wypijane w treningu. Bo my często wodę, którą pijemy, ma inną strukturę niż woda w komórce. A strukturę taką jak woda w komórce jest w sokach z warzyw, w sokach z owoców i w wodzie zamrożonej, w lodzie. Na mineralny nie gotujemy, to tak na marginesie. Jeśli soki robimy soki, powinniśmy pić warzywne i owocowe koniecznie. Powinno się pić, bo ta sama wtedy nawodnienie komórki i ten płyn nie zrobione własnoręcznie z kartonu. I jeśli my zrobimy taki sok, to mamy czas 20 minut na wypicie, a jeśli on ma termin ważności 20 minut, bo część się utlenia, część się z tych stałych związków łączy ze sobą, już nie są przyswajalne i powinniśmy to około 20 minut, nie więcej jak szklankę, około 20 minut pić spokojnie, żeby już węglowodany ze 3 sekundy w ustach podtrzymać, żeby węglowodany już zaczęły proces trawienia i wtedy to prawidłowo będzie przebiegało.
I tutaj, że każdego dnia należy jeść 2 porcje owoców, 3 porcje warzyw, przynajmniej. No właśnie o tej wodzie strukturalnej mówię, bo jak świeże jemy, to powinniśmy i zawsze przed posiłkiem czy między posiłkami, a nie w trakcie, to już tutaj napisane. Jeść jak najwięcej produktów nieprzetworzonych, to już tam zwiększyć w pożywieniu ilość nienasyconych kwasów tłuszczowych. Olej lniany, oliwa z oliwek, tran rybi czy ryby tłuste. Jeśli kwasy omega-3 coraz trudniej z ryb jest uzupełnić, uzyskać, a 70% mózgu to kwasy omega-3. Więc olej lniany budwigowy z pierwszego tłoczenia, ja go używam, a przy okazji tak, żeby była lepsza przyswajalność, to jak go się miesza z twarogiem, jakąś łyżkę twarogu, to jest dużo większa przyswajalność.